Witam. Na centrowniku kolejny wał do W S sto dwadzieścia pięć. Jest to nowy wał, przed chwilą wyjęty z pudełka. Wał jest lekki. Jest tutaj z blachami, to nie jest wał pełny, <clears throat> tak jak te najtańsze wały. Z korbowodem tutaj na tulejce. Ale co jest z tym wałem nie tak? Zawsze wrzucam takie nowe wały na centrownik, żeby sprawdzać, jakie mają bicie. No pomijając to, że te blachy dzwonią, po prostu są luźne. Ta jest mniej luźna, ale o, też, też takie są przestrzenie wyczuwalne. Brzęczy i to słychać. Wszystko trzeba będzie tutaj punktowo pospawać, oszlifować, żeby te blachy się nie obracały, bo się szybko wyrobią, po prostu odlecą i będą później piłować karter. Trzeba, trzeba będzie znowu silnik rozbierać. Ale co jest tutaj najgorsze w tym wale? W nowym wale, żeby takie bicie było. Jakieś trzydzieści setek na stronę. To jest dramat, jak na nowy wał. To jest absolutnie niedopuszczalne. Oczywiście jest to do poprawienia i tak też zrobię. W kolejnym filmiku wrzucę ten wał już po korekcie, po centrowaniu. Pod filmem, tak jak zawsze, macie kontakt do mnie, numer telefonu oraz link do mojej strony na OLX pod spodem w opisie filmu. Dziękuję za obejrzenie filmiku, pozdrawiam, do usłyszenia.